Jak starzy ludzie herbatką.
Właśnie.
Cześć, z tej strony Tomek w towarzystwie Leona i właśnie przed chwilą skończyło się to nasze zapowiadane śniadanie ze WSiP. Śniadanie ze WSiP. Śniadanie ze WSiP, które wzbudzało swoisty niepokój z naszej strony, bo zastanawialiśmy się, czy ludzie się pojawią. Jest sobota, są wakacje, a cała impreza była zdefiniowana na godzinę 7 rano do 12. I nawet jadąc tutaj postawiliśmy taką tezę, że jest to swoisty sprawdzian, na ile ludzie potrafią być zwariowani na punkcie zegarków. I powiem szczerze, bardzo wiele osób zdało ten sprawdzian wręcz śpiewająco.
Dokładnie 29 osób, co tak naprawdę jest najliczniejszym spotkaniem naszym w Bielsku, które jest 11. spotkaniem sobotnim i jest najliczniejszym, które się dotychczas odbyło, więc można powiedzieć, marudzenie tych, którzy nie chcieli rano przyjechać, jest niezasadne.
29 osób. Tak, stawiamy tezę, że jest nieuzasadnione i nie miało sensu. Miejsce się sprawdziło już testowane drugi raz. Raz robiliśmy tutaj wczesno przedwiosenne spotkanie, takie w mniejszym gronie, tym naszym bielskim. Teraz jako miejsce tutaj pod Dębowcem dla całorocznego z naszego spotkania bielsko-bialskiego zadziałało super, ale ja powiem szczerze, że największym efektem wow było spektrum zegarków. Naprawdę Było ich z racji tego, że gości było najwięcej, przyjaciół było najwięcej, nawet nie gości, a przyjaciół zegarkowych było najwięcej, to jeszcze mieliśmy tu wszystko, poczynając od wypustów chińskich zegarków z AliExpress, jak Steel Dive i różne inne, a kończąc na zaskakująco mocnej reprezentacji na przykład Jaeger-LeCoultre, bo i Reverso, i GMT, i jeszcze jeden Breguet w fantastycznym, fantastycznym, bardzo eleganckim wykonaniu, które można było chyba docenić dopiero używając lupki zegarmistrzowskiej.
Ja powiem, że bez lupki na pewno, odwrotnie do Ciebie, powiem, dla mnie, co zawsze jest takim wyzwaniem, są ludzie. Oczywiście jest grupa osób, dla których to jest pewno 11. spotkanie tutaj z nami. Jest grupa osób powtarzających się. Natomiast dla mnie ten sens organizacji tych spotkań to jest to, że jesteśmy otwarci na tych z Was, którzy chcą przyjechać. I znowu pojawiły się kilka osób, których nie znałem. Znowu poznałem 3-4 osoby, które mógłbym poznać też inaczej, gdzieś tam się przewijają przez forum, albo zupełnie przypadkowo z Twojego kanału chociażby jedna osoba. Dzisiaj Mateusz, tak?
Co miód na moje serce.
Tak, więc to jest fajne, bo sam kiedyś byłem w tym miejscu, że chciałem spotkać się z ludźmi równie zakręconymi jak ja. Chciałem zobaczyć te zegarki i tworzenie takiej platformy, myślę, że to jest coś, co mi przywraca chęć. Jak miał już do podsumowania przejść od razu, to powiem, że ludzie to jest jedna rzecz, że znowu spotkałem nowych ludzi, zacieśniłem znowu więzy, znowu dostałem power na to, żeby nie powiedzieć, że to hobby już się kończy, już jestem wygasłym kolekcjonerem i to nie ma sensu, tylko znowu dostałem nową inspirację.
Śmiało.
I to, co myślę, że takim fajnym otwarciem jest ta zmiana, że Krzysztof, który się okazał szefem Klubu Miłośników Zegarów i Zegarków nowym i tak naprawdę to, że to tak ważne dla wielu z nas forum, które nas formowało na początku, które budowało naszą wiedzę, ma szansę rzeczywiście pójść w takim, powiedziałbym, nowoczesnym, nowym kierunku. Trzymam kciuki i wspieram. Cieszę się.
Tak. Forum miłośników zegarów i zegarków. Zdecydowanie też z mojej perspektywy, chociaż ja do tego niejako hobby dołączyłem w takim momencie, kiedy następowało to przesilenie takie przechodzenia z forum raczej w kierunku facebookowym i pochodnych, to dobrze słyszeć, bo ja też mam takie wrażenie, sądząc, mierząc niejako tym, że było aż tylu gości, mimo tak niełatwych okoliczności czasoprzestrzennych, nie ukrywajmy, że wraca ta potrzeba, wraca ta chęć, wraca ta frajda z rzeczywistych spotkań na co dzień. Ja jestem bardzo zadowolony. Nawet nie nagrałem tyle materiału, ile bym chciał, bo postanowiłem bardzo mocno widzieć.
Temu nas męczysz teraz i musimy dogrywać, no.
Tak, teraz właśnie
Panowie, trzyma mnie tutaj, państwo szanowni, proszę was o pomoc.
pod bronią.
Trzyma mnie pod bronią i teraz muszę tu siedzieć, no. Jest godzina 2 już po południu siedzimy i nagrywamy piątą powtórkę tego materiału, no i nie, już nie mogę, no.
I jak teraz nie powiesz, że najlepszym zegarkiem, no, nie wiem, Rolex najlepszym zegarkiem jest, jak u Gombrowicza.
Jest Rolex, jest najlepszym zegarkiem, chcę do toalety.
No dobra, ale żarty żartami, ale na pewno nie można powiedzieć najlepszy zegarek, bo to jest tak abstrakcyjne pojęcie, przynajmniej dla mnie, że niedefiniowalne, ale zegarek, który zrobił na tobie jakieś wyjątkowe wrażenie albo który najbardziej zapamiętasz z tych wszystkich, które dane było nam spotkać dzisiaj?
Tak. Tak, tak. Zawsze po każdym spotkaniu jest tak. Bo to spotkanie to jest, ty powiedziałeś zegarki, ja powiedziałem ludzie, ale to nie jest to czy tamto, to jest synergia tych elementów. Ludzie, to jest najważniejsze w tym hobby, ale te zegarki też są istotne, że możemy się wymieniać, możemy dotknąć, możemy pomacać, możemy, nie wiem, dowiedzieć się historii tego zegarka od właściciela. To jest to, co jest istotne, ale ta synergia, my, ludzie, to miejsce. Ja uważam już powoli, że ten Pod Dębowcem jest miejscem. Chciałem tutaj oficjalnie zareklamować, jeżeli nie byliście, podejście tu koniecznie, miejsce jest naprawdę wyjątkowe na mapie Bielska. I chciałem też podziękować tutaj osobom, które nas dzisiaj obsługiwały w sytuacji zimna dzisiaj i pogody, która nas spotkała. Dzisiaj o 6 rano już miałem kontakt z tego miejsca, że zaproponowali nam zmianę lokalizacji, więc jestem pod dużym wrażeniem. Myślę, że to wszystko zagrało. Ludzie, zegarki, tak. To miejsce, to jak ktoś do nas podeszli, więc to jest super. Ja miał powiedzieć zegarek, już przechodzę. Jest to zegarek, który nie myślałem, że jest. Jest to Tudor FXD.
O!
Toolwatch, który mnie dzisiaj naprawdę zaskoczył. Zaskoczył mnie w tej mojej drodze już bycia posiadaczem, a nie kolekcjonerem, w drodze paszczaka. Więc ten Tudor mnie dzisiaj, nie powiem, że zamiótł, ale naprawdę zaskoczył mnie. Jest zupełnie inny niż wyobrażałem sobie na zdjęciach. I to jest to, co jest istotne w tych zegarkach, że te wymiary, które znamy, to co dostajemy, później traktujemy inne zegarki po wymiarach. Dzisiaj usłyszałem wiele historii, że ktoś nosi większy zegarek a la Breitling Navitimer niż mniejszy, który by nosił i on jest bardziej wygodny i lepiej wygląda na nadgarstku, lub odwrotnie, zegarek, który ma nominalnie mniejsze dane, jest ogromnym zegarkiem. To jest fajna rzecz, że możemy tutaj to spróbować, tak? Możemy dotknąć tego.
Tak, ja powiem tak, że z jednej strony fajnie było się spotkać, bo pierwszy raz spotkałem się z FXD też. Właśnie mogłem go zderzyć z tą moją tezą postawioną ostatnio, że Erebus One jest troszkę takim FXD ze świata mikrobrandów i ciągle to podtrzymuję, już teraz porównując je niejako fizycznie jeden do jednego. Co więcej, do tego porównania dorzuciłem też twojego Helma Vanatu i to jest trójka zegarków, które w mojej opinii mają bardzo podobny vibe, czyli FXD od wielkiej marki, taki właśnie Toolwatch, bardzo nowoczesny, jak słusznie zauważyłeś, taki swoiście mało trójwymiarowy, tak bym powiedział, taki jest, postawiono tam na czytelność, na tą użyteczność, ta wrażenie.
Tak, tarcza jest jakby płaska, jakby nadrukowana na szkle.
Tak, to troszeczkę robi takie wrażenie jak w zegarkach tych, które są wypełnione olejem, gdzie likwidujemy ten efekt wynikający z załamania się światła i to wygląda właśnie tak. FXD robi to bez oleju, też jest bardzo fajne. To jest zdecydowanie ciekawe. Drugie takie właśnie, nawiązując do rozmiarów, to spotkałem inną serikę. Miałem moją białą serikę tutaj, spotkałem jej czarną siostrę i Oprócz tego, że ta czarna też jest ładna i nie wiem, która jest finalnie ładniejsza i nie będę się zagłębiał myślowo w to, bo jeszcze by mnie to pociągnęło do jakichś wniosków, że może trzeba zmienić albo mieć obydwa typy, ale na pewno
Trzeba mieć obydwa.
trzeba mieć obydwa. Dobrze.
Dzisiaj pytał się, Maciek dzisiaj się pytał, nasz kolega tu z Warszawy.
Dobrze, mistrzu.
Zobaczcie, ktoś z Warszawy dzisiaj pokonał tą trasę i do nas dojechał, który zakupił Omegę białą Speedmastera nowego, pozbywając się czarnej i się pyta, a uważa, że trzeba mieć dwie?
Tak.
Tak, odpowiedź na tych spotkaniach jest definitywnie trzeba mieć je wszystkie.
Zdecydowanie tak. To jest jak z Pokemonami. Złapię wszystkie. Ale wracając do tej seryjki, jeszcze tylko powiem, że jak sobie zestawiłem te zegarki razem, to ewidentnie pojawił się ten efekt optyczny, że biały zegarek wydaje się większy. Zdecydowanie tak, to jest. Co przełożyło się między innymi na to, że na przykład nie urzekła mnie biała Omega Seamaster Professional, którą dzisiaj miałem przyjemność też pooglądać. Nie trafiła do mnie. Za to bardzo dużo różnych innych zegarków.
Nie trafiła do ciebie bardzo obraźliwie, zacząłeś tam, jak gdyby się nakręciłeś na nią, jak gdyby.
Aż, jakżeż obraźliwe.
Opowieść całą taką, że tutaj tak wymyślili, tak zrobili. Myślę, że kierownictwo Omegi nie będzie zadowolone.
Myślę, że kierownictwo Omegi jest dalece ambiwalentne dla faktu mojego istnienia w ogóle <laughs> na tej planecie. A dla mnie? Dobra.
No właśnie, powiedz tak, zadałeś mi takie pytanie, jaki zegarek dzisiaj pozamiatał, jaki jest ten zegarek, z którym wychodzisz, że zaskoczył cię?
Dla mnie, no, ja mam taki.
Masz.
Mam taki z dzisiaj, bo to jest zegarek, który mi się zawsze na zdjęciach podobał.
Chcesz zrobić?
Zegarek, który uważam, że jest fajnym pomysłem, ma dużo DNA swojej marki i który absolutnie byłem przekonany, że jest zegarkiem nie dla mnie, że jest za wielki, zbyt taki wydatny, wulgarny i nie ma szans, żebym dał radę go nosić na ręce. Dziś miałem pierwszy raz okazję go przymierzyć i było inaczej. I był to, ja mam na ręce Breitlinga mojego Colta, tutaj na czapce logo Breitlinga, zupełnie nie związane z tym, ale był to Breitling nowy Chronomat, ten aktualny wypust. I bardzo, bardzo jestem niepocieszony tym, że tak bardzo mi się na ręce podobał, bo to jest coś, co niesie jakieś tam przyszłe, potencjalne ryzyka budżetowe. Mógłby mi się po prostu podobać na zdjęciach, a po założeniu na rękę zrobić efekt, no fajny, ale nie dla mnie, a on zupełnie zrobił przeciwnie, mógłbym go nosić. A szczególnie będąc przyzwyczajony przez ostatnie moje te projekty ekozillowe i przyległe do dużych zegarków. Także Breitling, Chronomat bardzo mi się spodobał.
Czemu nie mogliśmy wyjść mi Tudor, tobie Breitling, czemu nie mogliśmy wyjść? Mi się spodobał dzisiaj ten Swatch, a tobie na przykład ten Lorus, który tam był.
Nie wiem, tak jakoś to jest, ale nic nie ujmując żadnym tanim zegarku, bo to, co zaznaczyłem na początku, że fantastyczne było to, że było takie spektrum, że naprawdę były... Kolega Maciek, moder sejkowy i nie tylko już sejkowy, właściwie custom builder, przyniósł całe pudło swoich różnych własnych projektów, mniej lub bardziej zmodowanych, mniej lub bardziej wzorowanych na czymś. One były fajne. I fantastycznie było znowu widzieć to, że ludzie, którzy przyjechali z kolekcjami zegarków składającymi się na przykład z Speedmastera, Rolexa, któregoś tak już nawet nie pomnę, a to był Air King i Grand Seiko. Z fascynacją oglądali mody i buildy Maćka całkowicie jak gdyby z pełnym uznaniem i nawet rozważaniem, czy aby nie sprawić sobie czegoś w tym klimacie. To jest przepiękne w tym wszystkim.
Andrzej nawet wyszedł z jednym.
No ale no tak, no Andrzej wyszedł, także Andrzeju, niech się dobrze nosi. Ja co prawda tym razem wbrew swoistej, jakby to powiedzieć, swoistej regule czy tradycji nie wyszedłem stąd z nowym zegarkiem i dobrze, bo ostatnio dużo, dużo się tego pojawiło i trzeba troszeczkę się wyhamować.
Również przerwałem tą spiralę nienawiści dzisiaj. Też nie wyszedłem z nowym zegarkiem.
Tak. Niech żyje zdrowy rozsądek, gdziekolwiek jest.
Natomiast ja chciałem powiedzieć, że to jest to, co nie doświadczamy na forach, czyli ten hejt czasami za wrzucenie jakiegoś zegarka, czy za wrzucenie zegarka, który oj, ten zegarek udaje tamten czy tamten. Tutaj tego nie ma. Zegarki w okolicach 5 zer z zegarkami w okolicach 2 zer są na równi traktowane i właściciele są traktowani z szacunkiem, rozmowy i z zaciekawieniem są dzielone historie, więc jeżeli macie taką okazję, zróbcie takie spotkania u siebie, róbcie takie spotkania, bo to nie jest taka tylko, powiedziałbym, hipoteza, to jest coś, co rzeczywiście się sprawdza, czyli ludzie to jest sedno tego hobby, trzeba się spotykać, trzeba rozmawiać, a co ciekawe, na takich spotkaniach jest szacunek wobec siebie, tak? Przede wszystkim szacunek i uwaga, to jest bardzo fajna rzecz. Dziękuję wszystkim za to, tak.
Super. Tak, także kolejne spotkanie traktuję jako wyjątkowo udane. Tak jak mówię, byłem nakręcony, jak to ująłem, jak szczerbaty na suchary. To mogę powiedzieć, że połamałem sobie na nim zęby i jestem bardziej niż zadowolony. Było świetnie, a na koniec wszystkiego jeszcze przestało padać i nawet pogoda robi się nieco bardziej przyjemna. Także super.
Też okazało się, że to nie jest problem, że połamałeś sobie zęby, gdyż z nami był też nowy kolega, Tomek, dentysta, więc w razie czego również tak różne osoby z tak różnych, powiedziałbym, walks of life, jak to się mówi, przepraszam za anglosacyzm tutaj, czy <laughs> że z takiej osoby można spotkać, więc połamanie zębów na sucharach też już nie jest jak gdyby stresem.
Tak, spektrum było pełno. Od dentysty przez modera aż po zegarmistrza.
Tak.
Wszyscy na miejscu.
Powstał podstolik, powiedziałbym, samochodowy w pewnym momencie, gdzie toczyły się rozmowy na temat starych samochodów i na temat ich mechaniki, więc bardzo się cieszę.
Fantastycznie. Tak. Super. Cóż, kolejny rok wydaje się być zrealizowany tak jak trzeba, jeżeli chodzi o to spotkanie. Bardzo fajnie wyszło. Wszystkim, którzy dali radę przybyć, serdecznie jeszcze raz dziękujemy. Tym, którzy nie dali rady przybyć, no, tych kilka zajawek, które tutaj w przebitkach było pokazane, mam nadzieję, że rzucą jakiś tam obraz i będziemy dawać znać z kolejnymi projektami, pomysłami, spotkaniami, być może wcześniej niż za rok zobaczymy, jak się wszystko będzie układać. W każdym bądź razie, jeżeli macie ochotę nie tylko zegarkowo pojawić się w Beskidach, w Bielsku Białej, to miejsce tutaj pod Dębowcem, Dębowiec jest gdzieś tam, Jeden z mniejszych szczytów tutaj poblisku, a potem jeszcze Szyndzielnia, Klimczok i tak już leci, można sobie pójść dalej. A to miejsce pod Dębowcem, bo tak się nazywa ta knajpa, serdecznie polecam, czy to z perspektywy dobrej herbaty, kawy, jedzenia, jak i dobre miejsce na jakiekolwiek spotkanie. Cóż, nie przedłużając, na dzisiaj to tyle. Cześć i do zobaczenia.
I do zobaczenia.
<laughs>
Ej.